Wszechświat z reguły daje wędkę. Rybę musisz złowić sobie sam. Jeżeli daje ci rybę, bądź jeszcze bardziej uważny, bo może to być wędka i to w dodatku podstępna.
Nazywam się Piotr Cygan i witam Cię w podcaście Czas na życie marzeń. Głęboko wierzę, że to, co potrafimy sobie wymarzyć, jest dla nas osiągalne. Co najważniejsze, bez względu na okoliczności, marzeń nikt nie może nam odebrać. Naszym życiowym zadaniem jest obudzić się i uczynić je rzeczywistością. Spójrz więc na swoje życie inaczej, jak gdyby najlepsze miało się dopiero wydarzyć. Twoja podróż pełna inspirujących tematów i wywiadów zaczyna się teraz.
Witaj w 26. odcinku podcastu Czas na życie marzeń, przestrzeni kreowania wyższej jakości życia, które ja rozumiem jako świadome, celowe i znaczące. Świadome, czyli takie, w którym jesteś w pełni obecny, zwracasz uwagę na swoje myśli, emocje, ciało, dbasz o nie także w zakresie zdrowia i odżywiania, jednocześnie przyglądasz się i weryfikujesz swoje przekonania, wartości, działania. Co istotne, robisz to bez osądu. Za wybory, działania, decyzje, konsekwencje bierzesz pełną odpowiedzialność. Celowe i znaczące, żyjesz w zgodzie z własnymi wartościami i tożsamością. Wybierasz życie, które wnosi pozytywną wartość także do życia innych ludzi. Żyjesz swoją życiową misją i wizją, które nadaje sens twojej obecności na tej planecie. Oczywiście życie marzeń to styl życia i droga. Być może nie wszystko jesteś w stanie utrzymać w tym samym momencie, jednak konsekwentne działanie w kierunku bycia coraz bardziej świadomym przynosi wreszcie upragnione owoce. Większość z nas, którzy wybierają takie lub podobne życie, prosi o nie, ale często frustruje się, bo ono nie przychodzi. Nie przychodzi w takiej postaci, jakbyśmy tego oczekiwali. Po prostu zwykle nie przychodzi w postaci domu, nie przychodzi w postaci pieniędzy, nie przychodzi w postaci idealnej rodziny, wakacji, dobrze płatnej pracy i tak dalej. Skoro żyję w tu i teraz, medytuję, dlaczego nie mam go tu i teraz?
Wszechświat z reguły daje wędkę. Rybę musisz złowić sobie sam. Jeżeli daje ci rybę, bądź jeszcze bardziej uważny, bo może to być wędka i to w dodatku podstępna. Posłużmy się moją ulubioną metaforą. Nie wiem, czy znasz film Bruce Wszechmogący. To komedia fantasy albo po prostu komedia. Głównym bohaterem jest Bruce Nolan, w którego wciela się Jim Carrey. W ogóle uwielbiam tego gościa, jest po prostu świetny w tym, co robi. Jest jedyny w swoim rodzaju. Kiedy gra, jest swoją rolą w 100%. Bruce pracuje jako lokalny reporter telewizji w Buffalo. Jednak nie jest zadowolony ze swojej kariery, ponieważ czuje się niedoceniany przez swojego szefa i nie dostaje szansy na awans. W zasadzie co chwilę. Jest reporterem, ale marzy o byciu prezenterem wiadomości. Takim gościem pod krawatem, który czyta wiadomości z promptera. Jego niezadowolenie odbija się także na związku z dziewczyną Grace, która dzielnie stara się go wspierać. Naprawdę dzielnie. Pewnego dnia Bruce otrzymuje zlecenie na zrobienie relacji, podczas której dosłownie wszystko się rozsypuje. Dowiaduje się przy okazji, że jego rywal Ivan Baxter, notabene, w którego rolę wcielił się Steve Carell, a z którym w roli głównej potem nakręcono film Ewan Wszechmogący. I ten Iwan otrzymał awans na prezentera wiadomości, co jeszcze bardziej frustruje naszego Bruce'a. W przypływie złości Bruce wybucha na żywo na antenie, co kończy się jego totalnym zwolnieniem. Zrozpaczony i wściekły Bruce zaczyna obwiniać Boga za wszystkie swoje nieszczęścia. Totalnie krzyczy do nieba, domagając się znaków od Boga, chcąc wiedzieć, dlaczego jego życie jest takie, a nie inne, dlaczego jest takie trudne. Nie dostrzega jednak serii znaków, które pojawiają się wokół niego, takich jak billboardy czy komunikaty na ulicy. Ignoruje nawet ciężarówkę wypełnioną znakami drogowymi, która zajeżdża mu drogę. W końcu traci życie w wypadku drogowym i finalnie spotyka się na rozmowie z Bogiem. To naprawdę świetny film. Polecam obejrzeć go z tej właśnie perspektywy. Albo po prostu z dobrej jakości popcornem, na przykład odmianą niebieską, która jest zdecydowanie zdrowsza od tej żółtej. Jest też podobny mem krążący po sieci. Na obrazku są znaki drogowe oparte o ścianę. Być może widziałeś gdzieś tam na Facebooku albo Instagramie, gdzieś na pewno rzuciło ci się w oczy.
Jest to oczywiście zdjęcie prawdopodobnie zrobione na podwórku jakiejś firmy drogowej, gdzie na murze po drugiej stronie jest napis: Boże, daj mi znak. To jest niesamowite. Czyż tak nie jest też w naszych życiach, przynajmniej czasami i u większości? Podobnie jak w filmie i na tym obrazku, często obserwujemy różnego rodzaju znaki lub synchroniczności, czyli takie znaczące przypadki, które zwykliśmy nazywać zbiegami okoliczności albo déjà vu. Z wielu powodów nie bierzemy ich pod rozwagę, uwagę. Traktujemy je jak czarnego kota w Matrixie, czyli taki błąd oprogramowania. Uznajemy je za tajemnicze, mistyczne informacje, które lądują w zakładce nieistotne, bo są niezgodne z ogólnie przyjętą normą. Co więcej, nauczyliśmy się raczej słuchać głosów zewnętrznych, tak zwanych mądrzejszych i starszych od nas, niż mądrzejszych niż tego wewnętrznego głosu. Mamy to od dziecka. Uczono nas posłuszeństwa i racji, którą zawsze mają rzekomo starsi. Prosząc o znaki, tak jak wspomniany Bruce Nolan, nasza uwaga skupiona jest raczej na oczekiwaniach, na tym, co chcemy, aby się wydarzyło w określony sposób, w wybranej postaci materialnej najlepiej. Dlatego ignorujemy głos wszechświata, który odpowiada w nieoczywisty, nielinearny, nierzeczywisty sposób. Dlatego życie marzeń nie przychodzi od razu. Przychodzi z czasem. Zaczyna się przejawiać w postaci osoby, cytatu, książki, zdarzenia o różnym natężeniu sytuacji, przedmiotu, wiadomości, zwierzęcia, prośby z zewnątrz, nieoczekiwanego prezentu, czasem nawet i wilczego biletu albo niedźwiedziej przysługi, tragedii, niesamowitego spotkania albo jednego słowa, na przykład w takim jak ten podcaście. To szept wszechświata. Oczywiście nie moje słowo w tym podcaście, ale to konkretnie, co do ciebie w tym momencie dociera. To szept, który nie jest ani dobry, ani zły, będący subtelną odpowiedzią na to, o co pytaliśmy lub prosiliśmy. Właśnie w tym momencie, kiedy go słyszysz, jesteś do niego dostrojony.
Ten szept to przebłysk świadomości, kiedy coś do nas dociera, kiedy sobie coś uświadamiamy. Można je także nazwać głosem intuicji, ponieważ często to projekcja naszej świadomości. Sęk w tym, że nie zawsze jesteśmy gotowi, by te sygnały odebrać i interpretować. Z reguły w przypływie emocji rzadko w ogóle je zauważamy. Nie wiem, czy to jest dobry akurat tutaj porównanie, czy tam dygresja. Natomiast kiedy rosną nam emocje, spada nam troszeczkę inteligencja. Żyjąc w naszej wspólnej rzeczywistości, świetnie wyćwiczyliśmy się w ich ignorowaniu. Na szczęście jest to umiejętność, której można się nauczyć. Opracowałem dla Ciebie 10 wskazówek, które pozwolą Ci dostroić Twoją wewnętrzną antenę. Znajdziesz wśród nich jedno pytanie, tak zwane kwantowe, które jeśli wejdzie Ci w nawyk powtarzania, sprawi, że zaczniesz w swoim życiu dostrzegać znacznie więcej możliwości. Punkt pierwszy. Uważność i medytacja. Regularnie medytując, możesz uspokoić swój umysł i zwiększyć wrażliwość na subtelne sygnały. Zacznij na przykład od jednomomentowej medytacji. Wspominałem ją chyba w jednym z pierwszych odcinków. Znajdziesz linka albo w opisie odcinka, albo po prostu wpisując w wyszukiwarce na YouTubie. Jednomomentowa medytacja. Nie jednominutowa, tylko jednomomentowa medytacja. W ciągu dnia staraj się być obecny w chwili obecnej. Zauważaj swoje myśli, swoje emocje i otoczenie najlepiej bez osądzania. Drugi punkt. Prowadź dziennik. Zapisuj istotne zdarzenia, spotkania, myśli, które wydają ci się znaczące. Szukaj wzorców i powtarzających się tematów. W tym podcaście poruszałem już kilka razy różne tematy, w tym podcaście, ale nie w tym konkretnie odcinku, tylko w poprzednich odcinkach. Poruszałem różne tematy, które były zainspirowane takimi właśnie zdarzeniami. 3. Słuchaj intuicji. Intuicja mówi do ciebie szeptem i przeczuciami.
4. Znaczące przypadki. Zwracaj uwagę na tak zwane synchroniczności. To, co nazywamy w naszej rzeczywistości zbiegami okoliczności czy déjà vu, to też warto zapisywać. 5. Praca z symbolami i snami. Naucz się interpretować symbole. Niektórzy zapisują swoje sny, by potem poddać je interpretacji. Możesz je skonsultować z kimś, kto się na tym zna. Ja akurat nie, ale myślę, że znajdziesz kogoś, kto lubi odczytywać sny. Możesz się bardzo wiele o sobie dowiedzieć. Stosuj też techniki pozwalające na świadome śnienie. Sam z tym eksperymentowałem jako nastolatek. Niesamowite wrażenie, kiedy po prostu budzisz się we własnym śnie i możesz robić dosłownie co chcesz. 6. Praktyka uziemiania. Spędzaj czas na łonie natury. Praktykuj techniki uziemiania, takie jak chodzenie boso. Sam często to robię, nawet w zimie. To świetna metoda również na medytację chodzoną z wyrównaniem ładunków elektrycznych w naszym ciele. Chodzenie boso przynosi potężną, choć subtelną ulgę. Reguluje niesamowicie emocje. 7. Otwartość i akceptacja. Znasz takie powiedzenie, pytanie, kiedy działa spadochron? Kiedy jest otwarty. Bądź otwarty na różne formy komunikacji, zwłaszcza tej subtelnej. To mogą być liczby zwierzęta, ludzie, piosenki, coś nagle ci zadzwoni. Nie osądzaj, akceptuj, a nawet przyzwalaj. Pozwól się przejawiać. Coś, co pozornie wydaje ci się trywialne, może mieć dla ciebie głębsze znaczenie. Możesz zadać sobie pytanie, które należy do tych kwantowych. I teraz uważaj, bo to jest bardzo ważne pytanie, które naprawdę może sporo zmienić w twoim życiu. Czy to jest odpowiedź, o którą prosiłem, która ukazuje się w sposób inny niż myślałem? O co prosiłem w tym kontekście? Właściwie to są dwa pytania. Dwa pytania, które możesz sobie zadać jedno po drugim, jeżeli chcesz, zwłaszcza to drugie, jeżeli chcesz sobie przypomnieć, co się pod to podpięło i zlinkowało. Wypatruj przebłysków odpowiedzi. To będą obrazy, dźwięki, uczucia, a nawet i wspomnienia.
Punkt 8. Praktyka spokojnego umysłu. Dbaj o odpowiedni odpoczynek, regenerację i relaks. Przemęczony umysł i ciało może być mniej wrażliwe na subtelne sygnały. Jeżeli nie dosypiasz, to absolutnie możesz zapomnieć totalnie o subtelnościach, bo najważniejsze są potrzeby fizjologiczne twojego ciała, które chce utrzymać się przy życiu. Osobiście polecam zabiegi Access Bars. Możesz umówić się ze mną na sesję lub nawet na kurs z certyfikatem. Nie znam lepszej metody na to, by momentalnie poczuć się lekko, świeżo, rozładować napięcie w głowie, które tworzy się u każdego z nas. O barsach możesz poczytać na mojej stronie piotrcygan.pl. 9. Podnoszenie wibracji. W odcinku rozmowie z Iloną Nanaj rozmawialiśmy o wysokich wibracjach. Zachęcam Cię do obejrzenia tej rozmowy, a w skrócie dbaj o pozytywne myśli, działania, emocje i otaczanie się pozytywnymi ludźmi. Bardzo ważne jest środowisko, w którym przebywasz. Bardzo. I 10. punkt. Proś, a będzie Ci dane. Możesz prosić wszechświat albo Boga o znaki, wskazówki dotyczące konkretnych sytuacji lub decyzji. Bądź cierpliwy i otwarty na odpowiedzi. Nie skupiaj się na otrzymaniu. Raczej puść. To chyba najważniejsze w tym wszystkim. Podsumowując, czy jesteś gotowy otrzymać? W życiu często ignorujemy subtelne sygnały, które są praktyczną odpowiedzią wszechświata na nasze pytania i to się naprawdę dzieje. Są one informacją, że w życiu właściwie mamy nieskończone możliwości wyboru. Film Bruce Wszechmogący, choć jest zabawną komedią, porusza wiele ciekawych życiowych tematów i przypomina, jak łatwo przeoczyć te wskazówki. Kluczem jest uwrażliwienie się na głos intuicji i te sygnały. Dobra wiadomość jest taka, że to umiejętność, którą można wyćwiczyć. Dzięki praktykom takim jak medytacja, prowadzenie dziennika, słuchanie intuicji, otwartość czy praktyka spokojnego umysłu możemy nauczyć się dostrzegać i rozumieć te subtelności. Otwórz się na oczywiste odpowiedzi i pozwól sobie na wewnętrzne przebłyski świadomości. Pamiętaj, że rozwijanie każdej umiejętności to proces, który wymaga czasu i cierpliwości.
Regularna praktyka i otwartość na różnorodne doświadczenia pomogą Ci w lepszym zrozumieniu i interpretacji znaków, które wszechświat Ci wysyła. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zachęcam Cię do subskrypcji mojego podcastu na platformach YouTube, Spotify, Apple Podcasty oraz do pozostawienia komentarza, lajka, oceny lub recenzji. Zapraszam na stronę www podcastu na Facebooku, Instagramie, LinkedInie Czas na Życie Marzeń. Znajdziesz tam więcej wizualnej treści i przypomnień. Możesz także zapisać się na newsletter na mojej stronie piotrcygan.pl. Raz w tygodniu dostaniesz powiadomienie o premierze. Być może znasz kogoś, komu treść dzisiejszego odcinka pomoże w rozwiązaniu problemu. Przekaż mu link w prywatnej wiadomości jak najszybciej. Na koniec mam dla Ciebie dobrą wiadomość. To jest pierwszy dzień reszty Twojego życia. Możesz wybrać, co będziesz dzisiaj myślał i co będziesz czuł. Na to masz wpływ, a zasługujesz na znacznie więcej niż myślisz. Już teraz możesz wziąć tę jedną rzecz, którą usłyszałeś i zastosować w swoim życiu. Mam nadzieję, że spędziłeś ten czas inspirująco i że wiesz już, na co jest czas. Czas na życie marzeń.